Całkowity przychód z myjni bezdotykowej przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego w Zambrowie w dniach od dwunastego do czternastego grudnia został przekazany na leczenie dwóch chorych dziewczynek Eryki i Zuzi.
Postanowiliśmy zorganizować taką akcję, żeby zwrócić uwagę, że małe, mniejsze, większe firmy, mając możliwość, mogą pomóc. Przynajmniej raz w roku zorganizować taką akcję, która, której przychód, nie dochód można przekazać na cel charytatywny. W naszym wypadku są to dwie dziewczynki z naszego regionu potrzebujące pomocy. Jedna dziewczynka ma wadę narządów ruchu od urodzenia, czekają ją bardzo skomplikowane i drogie operacje. Druga dziewczynka ma nowotwór. Jest to bardzo drogie leczenie dla tej dziewczynki, także też staramy się wspomóc, nagłośnić to jak najbardziej. Przesyłamy firmom współpracującym też numery K R S dziewczynek z, z kontem, żeby jeden procent podatku zachęcić do oddania jednego procenta podatku, bo to też dużo wnosi. Nasza akcja to jest tylko cegiełką dołożoną do całości, także mam nadzieję, że jakaś lawina tego się rozpocznie, pomocy takiej dla dziewczynek i każdy w rejonie na pewno, czy w Białystok, czy Zambrów, czy, czy Łomża, na pewno są y, potrzebujące dzieci, który, którym, którym jak najbardziej możemy pomóc. Tak jak Państwo widzicie, całkowity przychód z tych kolejek, które są od wczoraj, y, całkowity przychód, nie dochód, tylko przychód, to co będzie wrzucone y, ze sprzątania aut również, które, y, które sprzątamy w środku w budynku, całkowity przychód będzie przekazany w równych częściach ze zbiórki. Zachęcam do zajrzenia na naszą stronę facebookową Feniks Chemia S P Z O, ponieważ tam są udostępnione numery K R S z numerami konta dla dziewczynek.
W ciągu trzech dni udało się zebrać prawie osiem tysięcy złotych. Właściciel myjni zebrane pieniądze przekaże na leczenie Eryki i Zuzi. Także dochód z aukcji przeprowadzonej w Miejskim Ośrodku Kultury w Zambrowie zostanie przeznaczony na leczenie Zuzi. Ozdoby świąteczne przekazane na aukcję wykonali osadzeni w zakładzie karnym w Czerwonym Borze.